Czy można wyobrazić sobie bardziej napiętą atmosferę w obozie Barcelony przed kluczowym starciem z Osasuną? Robert Lewandowski wrócił ze zgrupowania reprezentacji Polski w kiepskim nastroju, był bardzo zły, jak zgodnie relacjonowały hiszpańskie media, a Hansi Flick, trener Dumy Katalonii, stoi przed jednym z najtrudniejszych wyborów w tym sezonie. Mecz zaplanowany na czwartek, 27 marca 2025 roku, komplikuje brak gwiazd, sprzeczne doniesienia o stanie zdrowia Lewego i presja ze strony Realu oraz Atletico. Jak Barcelona poradzi sobie w tym chaosie? Przygotujcie się na relację pełną emocji i piłkarskich dylematów. Problemy Barcelony zaczęły się, zanim jeszcze zawodnicy wrócili do Katalonii. Władze La Liga, mimo marcowej przerwy reprezentacyjnej, uparły się na rozegranie zaległego meczu z Osasuną 27 marca. Decyzja ta rozwścieczyła Flicka, który na konferencji prasowej ledwo powstrzymywał irytację. To nie jest idealna sytuacja. Inne ligi lepiej dbają o harmonogram, rzucił, unikając szczegółów swojej reakcji na decyzję ligi. Skład Blaugrany przypomina plac budowy, Rafinha i Ronald Araujo, filary ofensywy i obrony, wrócili z Ameryki Południowej wyczerpani po meczach Brazylii i Urugwaju. Nie zagramy nimi. Zdrowie jest priorytetem, oznajmił Flick, wykluczając ich. Największa niewiadoma krąży wokół Roberta Lewandowskiego. Kapitan Polski wrócił z marcowego zgrupowania w cieniu kontrowersji. W meczu z Litwą 1-0 strzelił gola, ale zszedł z boiska z lekkim urazem nogi. Michał Probierz tłumaczył to zmęczeniem materiału. Z Maltą 2-0 Lewy wszedł tylko na pół godziny z ławki, co wywołało spekulacje o jego stanie. W Barcelonie zdania są podzielone. Mundo Deportivo przekonuje, że Flick da mu odpocząć, stawiając na Ferrana Torresa, który w ostatnich tygodniach imponuje skutecznością 4 gole w 5 meczach ligowych. Z kolei Marca, AS i Sport upierają się, że Lewandowski wyjdzie w pierwszym składzie. Brak Rafinhi już i tak osłabia atak, a strata punktów z Osasuną może kosztować Barcelonę prowadzenie w La Lidze. Sam Lewandowski dolał oliwy do ognia. Nie było żadnych rozmów z klubem o odpuszczaniu kadry. Jestem gotowy, mówił w Warszawie, odpierając plotki. Flick na konferencji potwierdził, Robert czuje się dobrze, ale decyzję podejmę w dniu meczu. Hiszpańskie media opisują go jednak jako bardzo złego, sfrustrowanego napiętym grafikiem i presją po zgrupowaniu, gdzie grał mimo bólu.
W tle słychać obawy o jego kondycję w wieku 36 lat. Każda minuta na boisku to ryzyko, zwłaszcza że w 2025 roku nie zdobył jeszcze trofeum, a jego forma budzi pytania po trudnym 2024 roku i aferze dopingowej. Sytuację komplikuje brak Marca Casado w środku pola. Młody pomocnik leczy kontuzję, więc Flick musi wybrać między Pedrim, Frenkiem de Jongiem, Gavim a Ferminem Lopezem. Najpewniej postawi na Pedriego i de Jonga, z Gavim jako potencjalnym jokerem na drugą połowę. Osasuna, choć nie jest ligowym gigantem, ma patent na Barcelonę. We wrześniu 2024 roku wygrała 4,2 w Pampelunie. Real i Atletico tylko czekają na potknięcie lidera, więc stawka jest ogromna. Flick ma twardy orzech do zgryzienia, zaryzykować zdrowie Lewandowskiego dla wyniku czy oszczędzać go na kolejne wyzwania. Lewy może być zły, ale to trener zdecyduje, czy jego energia przełoży się na boisko, czy pozostanie na ławce. Czwartek, 27 marca o 21:00 czasu polskiego, rozstrzygnie ten dylemat. Jedno jest pewne, Barcelona nie może sobie pozwolić na wymówki w walce o tytuł.